Witam kochane dziewczyny i chłopaki. Moi drodzy, dzisiaj makijaż, jak widzicie, smokey eye w takich kolorach fioletowych. Już dawno temu prosiliście mnie o ten makijaż. Wiem, że na jednym z filmików bardzo, bardzo Wam się spodobał. Dziękuję serdecznie. No i dzisiaj postanowiłam Wam go wykonać. Powiem Wam szczerze, że chciałam nagrać dla Was bardzo dużo makijażu, ale z kamerą HD jestem przerażona, jak to <laughs> wygląda po załadowaniu. I po prostu nie mogę się do siebie przyzwyczaić w tej kamerze. Wszystko wydaje mi się okropne, straszne, że mam dużo zmarszczek, że tu mi się czoło marszczy, tu coś w ogóle ten cień źle wygląda. No i chcę po prostu zobaczyć, jak te makijaże będą wyglądały i po prostu, żebym wiedziała na przyszłość, przy jakim świetle nakręcać ten makijaż i mniej więcej jak go później obrobić, żeby no jakoś to wyglądało na tym YouTubie, bo kamera HD, tak jak powiedziałam, jest dla mnie jak na razie przerażająca. Moi drodzy, dziękuję za oglądanie, dziękuję za te wszystkie pytania, kiedy makijaż. Ja wiem, że to kanał makijażowy, a tych makijaży ostatnio nie było zbyt wiele, ale mam nadzieję, że teraz poprawię się i mając nową kamerę, gdzie możecie mnie widzieć i dokładnie słyszeć, będzie tych filmików więcej, mam nadzieję, moi drodzy. Ja tym czasem zmykam, bo z Darenem dzisiaj idziemy na kolację. Dobrze, moi drodzy, no to zaczynamy. Ja już mam na buzi podkład z Lancome Teint Miracle. I do nałożenia tego podkładu użyłam nowego pędzla z firmy Maestro, który nazywa się Foundation. Bardzo, bardzo mięciutkie włosie. Jestem miło zaskoczona, że taki fajny kształt, fajny rozmiar firma Maestro nam wypuściła na rynek. Druga nowość z Maestro to taki pędzelek. I on był także dzisiaj już używany. On się także nazywa Foundation, także praktycznie z tej złotej serii mamy już 3 pędzelki do podkładu. To jest bardzo fajne, bo pędzelki do podkładu no często myjemy, często ich używamy i fajnie mieć ich więcej. Następnie, moi drodzy, ja się troszeczkę przybrązowię. Chciałabym, żebyście zobaczyli ten róż z Vipery, który ja stosuję jako bronzer. I użyję do tego pędzelka z Maestro w kształcie takiego jaja. On się nazywa Modelage, moi drodzy. Dość mocno, zobaczcie sobie, podkreślam kości policzkowe. Jeżeli chcemy sobie troszeczkę tutaj nasz podbródek wyszczuplić, to także możemy delikatnie sobie stworzyć taki cień. Zobaczcie, gdzie ten cień tutaj? Podbródek zniwelowany, moi drodzy. No i dokładnie wszystko rozcieram. Ja już się tutaj nie będę pudrować, bo chcę, żeby ta buzia była taka promienna, moi drodzy. Dobrze, następnie przechodzę do brwi. Nowy produkt z Gosha. Nazywa się Gel Defining Brow Gel.
I sobie ładnie przeczesuję te moje brwi, układam kształt, jaki chcę. Następnie Brow Defining Eyeliner z Gosh i przyciemniam, uzupełniam tam, gdzie mi jakichś włosków brakuje. Lubię sobie z przodu moje brwi przyciemnić, dlatego że one tutaj na końcach są dość ciemne, ale z przodu tak jakbym miała jakieś braki. Moje brwi są szeroko rozstawione, jak widzicie, za szeroko, ale one mi tutaj w ogóle nie rosną i nigdy mi nie rosły.
I następnie
Oczywiście baza z Gosha, którą uwielbiam. Podoba mi się to, że jest ona w pisaku. Nie mamy jej pod paznokciami, wyciągając ją z jakichś małych słoiczków. I to jest dla mnie takie bardzo higieniczne. No i teraz delikatnie palcem rozmazuję ją na całym oku. Użyję takiego cienia z Accessorize. On jest, jak widzicie, perłowy. Biorę pędzelek kulka, nakładam tego naszego cienia. Także złota kolekcja. Dzisiaj Wam się postaram zużyć trochę tych pędzelków złotej kolekcji, tak żebyście je mogli zobaczyć w akcji. To jest Maestro Shadow się nazywa. I delikatnie wklepuję w powiekę. Nie musi być idealnie, chodzi o to tylko, żeby pokryć całą powiekę tym cieniem. W ten sposób, moi drodzy. Następnie Hot Chocolate z firmy Hean.
cień
Ja tutaj tych dwóch będę używała delikatnie i zmieszam z sobą. Używam tego samego pędzelka. I teraz tak, moi drodzy, dość wysoko. Tak zacznijcie sobie odtąd. Nabieram tego brązu. I to już jest cień matowy, także na samej powiece mam bardzo perłowy, piękny cień. A tutaj w załamaniu jest on już matowy. Dobrze, super. I teraz biorę jakiegoś grubego pędzelka. Ja mam tutaj akurat Inglota 6SS. Mnóstwo pędzelków mam brudnych, moi drodzy, i dlatego używam, co mi popadnie w rękę. Tutaj tego pięknego brązu. No i co? I rozcieramy, moi drodzy. Zjeżdżam tutaj troszeczkę w dół, przydymiam te oko. I to samo w drugim. Mam nadzieję, że Wy wszystko widzicie. Jeżeli nie, to Wam się przybliżę. W ten sposób.
Jeżeli uważam, że tego cienia mam na pędzelku tutaj za mało, nabieram delikatnie, szczypuję nadmiar. No i co? I dalej cieniujemy. Sprawdzam, czy one są symetryczne i widzę już, że nie są, także dokładam tutaj delikatnie brązu. O, i tak na razie te oczka zostawiam, moi drodzy. Teraz jakiś taki dość gruby, puchaty pędzelek. Dobra, znalazłam 14360, tak wygląda. Także z Maestro. I nakładam tego najjaśniejszego matu tutaj. On jest dość jasny, także mała ilość, moi drodzy, na pędzelku. I rozcieram. O. Wszystkie dziewczyny, które się boją tak wysoko zajeżdżać, tutaj tak wysoko cieniami zajeżdżać, moi drodzy, to bez problemu takim grubym pędzelkiem sobie poradzicie. O, tutaj znalazłam jeszcze jeden Shadow L, on jest taki bardzo puchaty ze złotej kolekcji. I jak nałożycie sobie tego jasnego cienia, to nawet możecie tego jasnego cienia troszeczkę na ten brąz nałożyć i wtedy stonujecie ten brąz, on nie będzie taki mocny, on się będzie fajnie zlewał. Zawsze tutaj delikatnie przy kącikach jeszcze przeciągnę jasnym cieniem. Tak lubię zazwyczaj. O, i teraz takim puchaczem zajeżdżam sobie, zobaczcie, i wtapiam te dwa kolorki ze sobą, tak żeby się ładnie przechodziły. Tak, moi drodzy. Teraz pędzelkiem, którym nakładałyśmy sobie podkład, tutaj delikatnie sobie wyczyśćcie. Nawet możecie delikatnie jeszcze tego podkładu na ten pędzelek nałożyć. O, i teraz tak. Tu widzę, że jest niedokładnie roztarte. Rozcieram palcem. Następnie czarna kredka albo niebieska. Ja akurat tutaj mam niebieską z Bourjois. Nakładam ją sobie na dolną powiekę. O. Jeżeli będziecie słyszały jakieś krzyki, moi drodzy, to Darren ogląda rugby. On rugby uwielbia i po prostu takie odgłosy mi tu odchodzą czasami. Biała kredka na linię wodną. O, i teraz jakiś, moi drodzy, mały pędzelek. Nabieram tego cienia fioletowego i staram się tutaj wszystko pięknie rozetrzeć. Taki smokey eye.
Połączyć tutaj w kąciku. O. To jest dość mocny makijaż, typowo taki wyjściowy, moi drodzy. My dzisiaj wychodzimy na kolację z Darrenem. Cieniami już zaczęłam nawet rzucać. O. I te dziewczyny, które nie potrafią malować się czarną kredką, to się tak bardzo nie przejmujcie. Ja wam się troszeczkę zniżę. Ponieważ, przepraszam, czarnym eyelinerem to się nie przejmujcie, dlatego że zawsze możecie użyć kredki. I teraz tak, moi drodzy. O, do góry. I tuż przy samych, moi drodzy, rzęsach przyciemniam to sobie, moi drodzy, wszystko. I teraz tak. Moim pędzelkiem to wszystko pięknie rozmazuję. Teraz, moi drodzy, Wam pokażę, jak tym eyelinerem czarnym rysuję sobie tą kreskę. Uwaga! Opieram sobie rękę na moim biurku. Patrzę się na dół, najlepiej to tak jest, jak patrzycie się na dół. I teraz tak, rysuję sobie najpierw kreskę przy samych rzęsach. Tutaj zajeżdżam to dość mocno do kącika, ja tak lubię. Wwijam do góry. Muszę wziąć więcej produktu. I teraz tą moją kreskę, którą tutaj wywinęłam, łączę z całością. Powiem Wam tak, ten eyeliner jest super, ale ciężko go domyć. Dobrze, moi drodzy, teraz perłowy cień z Bourjois. Taki. W samym kąciku delikatną ilość, maluteńką. No i co, moi drodzy, maskara. Maskara The Falsies i dużo maskary, moi drodzy. Takie Dramatic Eye. Miałam wam, że szczoteczka jest daremna. Przy tej maskarze musicie się patrzeć do góry.
No i oczywiście oko pobrudzone, normalka przy tej maskarze. Zazwyczaj biorę jeszcze pędzelek i tam gdzieś pobrudziłam, po prostu wklepuję tą maskarę w cień, tak żeby jej nie było widać. Na dolnych rzęsach z tą maskarą sobie nie poradzicie. Także ja mam tutaj maskarę z Victoria's Secret. I teraz, moi drodzy, mam ochotę bardzo, bardzo, bardzo na szminkę z Celi. No i makijaż, moi drodzy, gotowy. Dajcie znać, czy Wam się spodobał. Mam nadzieję, że chociaż teraz wyszedł jakoś normalnie na tej kamerze, bo jestem strasznie nieprzyzwyczajona do kamery HD i nic mi się nie podoba na niej, jak wychodzi. Tam coś źle, tam coś prześwituje, jednak kamera jednak oddaje, no to wszystko troszeczkę inaczej. Ale jak widzicie, może się przybliżę troszeczkę. Oczka wyglądają naprawdę pięknie, szczególnie jak się mruga, bo macie tutaj taki ciemny brąz, dość mocno rozjaśnione pod brwiami. Tutaj dość smokey eye, dość ciemne, razem tutaj w kącikach. No także no, makijaż wyszedł ładnie. Mogłybyście spokojnie zrobić sobie czarną kreskę w środku oka, ale no ja już nie chciałam tego makijażu aż takiego dramatycznego, moi drodzy. Buzia ładnie rozświetlona, dość świeża, podkładem z Lancome, którego mówiłam Wam ostatnio, że nie jestem fanką. No i kilka nowych pędzelków miałyście okazję zobaczyć właśnie z firmy Maestro. Jeżeli macie ochotę, możecie dodać sobie jeszcze troszeczkę różu. Ja nie jestem fanką różów, powiem Wam szczerze. Tu mam róż taki z Bell, zademonstruję Wam go. Jakoś nie widzę swojej twarzy w różach, nie wiem dlaczego, moi drodzy. Kochani, serdecznie dziękuję za oglądanie. Buziaczki, pa!